O kurwa. Ach, kolejny dzień mojego szarego życia, nice. A jak widzę, alkohol wciąż nie zabił mnie we śnie, szkoda. Cześć, psie. Fajnie, że kurwa budzę się koło psa. To takie forever alone. Czas na łyczek orzeźwienia. Wygazowany, idealny na klin z samego rana. Ja mam kurwa jakieś dziwne nogi, wyglądają jak kopyta albo racice. Co, o czym ja pierdolę, Boże. Capi mi z mordy jak żulowi. Muszę w końcu umyć te glany z gówna. Czemu Japońcy nie wymyślili po dziś dzień jakiegoś, nie wiem, robota, co by to robił za ludzi? Czemu w ogóle kible są z takiej ceramiki, że kupa się do nich klei? Ja nie wiem, a potem zostaje takie... No nie! O, Chryste, to chyba druga po orgazmie największa przyjemność w życiu mężczyzny. A nie, trzecia, bo jeszcze jest pepperoni, zapomniałem. Kostium na dziś, co by tu? Okej, gacie z Batmanem, bo wciąż mam 8 lat i jakieś skarpetki. Kurwa, co za kolor? Kto szyje takie gówno i na chuja to w ogóle kupiłem? Jak klaun, kurwa, wyglądam. No jak klaun. Dobra, spierdalam, bo się kierownik zapluje znowu. Co ja dzisiaj kręcę? Update'a, dokrętki do piątku i chyba... Zamknąłem drzwi? Nie no, kurwa, zamknąłem. Kurwa, na pewno? Kurwa mać, ja jebie... Zamknąłem, dobra. Na pewno? Nie no, kurwa, przecież sprawdziłem. Ech, posę się przez własne zapominalstwo. A gaz? Czy zakręciłeś gaz, Grzegorzu? Niech to jasny chuj strzeli, no koguta strąci, nie wyjdę z domu, kurwa, nigdy. Pusty tramwaj to istny cud. Podziękuję dziś Panu Bogu, którego nie ma. No i tak. Muszę nakręcić jakiś piątek o religii. Hejterzy mnie zniszczą pewnie, ale chuj. Nadwiślański świt. Piękne to miasto. Tylko ludzie kurwy. Ładna pogoda się dziś zapowiada. A nie, widzę, że jednak chuj. No ale to oczywiste, w końcu to piątek. Ale mam gruby cień, kurwa. Może jakieś śniadanko. Nie, i tak jestem już spóźniony. Ale kanapeczkę to bym oszalał. No jedź, kurwa, jedź. Para, pa, pa. Ostatni dzień tygodnia. Kurwa, kolejny dzień ze Stankiem. Dasz radę, Grzegorzu, dasz radę, nie pobijesz go znowu, nie chcesz mieć problemów.
Chwila, chwila.
Ty, kurwa, zboczeńcu, widziałeś Stanka?
Serio jest na chorobowym, no to nie wiedziałeś o tym?
Do kiedy jest na chorobowym?
Do końca tygodnia.
Kurwa, zajebiście! Co? Nie, no niemożliwe. Ale czyżby? Boże, dzień bez Stanka, no chyba, że się gdzieś jebaniec schował. No naprawdę dzisiaj jest dzień cudów. Pusty tramwaj, nie ma Stanka, nawet żaden żul nie chciał ode mnie hajsu. A cóż to znowu za pliczek na moim pulpicie? No, świetnie, kurwa. Aha. Tak, pikselem. O, jasne, kurwa. Aha, no mam na to tylko 3 godzinki. No nic, Stanek na chorobowym, czyli de facto nie może mi pomóc. Zwalę wszystko na cwela i będzie spokój.
Jak sobie zaścielesz, tak się wyśpisz. Stara zasłona i studio powinno starczyć. Lekarze mówią, że drzemki w ciągu dnia są bardzo zdrowe, szczególnie takie parogodzinne. Przekonamy się. Uff, no i dospaliśmy do wyjścia, cudownie. Może jednak coś popracuję dzisiaj? Chociaż, kurwa, no, sam nie wiem. Nie no, jebać do domu. Nie można się przepracowywać. Co by tu dzisiaj porobić? Może pójdę na piwo z kimś? No ale Kostek odpada, Stanek na chorobowym, Spun mnie wyruchał. Co się patrzycie, lamusy? Patrzycie na gwiazdę, kurwa. Gwiazdę, Boże, jestem taki żałosny. Ale chujowa ta pogoda i weź tu zaufaj człowieku Zubilewiczowi, łysa pała zawsze musi skłamać. Alkohole 24. Nie no, kupię w Biedronce, trzeba wspierać Hiszpanów, w końcu mają kryzys w kraju. Ale chujowy kolor, ale maszyna fajna. Też sobie taką kupię. Za jakieś 20 lat. Może, ale pewnie nie. Ale piękna bagietka, kurwa, opierdoliłbym ją całą. Jebana dieta, jak mnie to wkurwia, no. A i tak wszyscy od grubasów mnie wyzywają, to na chuj ja się męczę. Nie no, kurwa, to chyba żart. Dietetyczna sałatka z parmezanem i bekonem, bez jaj. Ale dobre skurwysyństwo. Wola Boga. Może jeszcze jakiś deserek. Ciasteczka, ciasta. Boże kochany, jestem jak bohater z reklam Tesco. Może taki torcik chociaż? Nie, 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 nie. Bądź twardy, Grzegorzu, bądź twardy. Jebany nowy świat, za mało go zjechałem w tamtym odcinku. Powinni wyburzyć to zatłoczone cholerstwo, sam plebs, jakieś wieśniaki. Jeszcze te jebane ulotki, matko jedyna. Nie znam ani jednej osoby, która by skorzystała z ulotki, którą dostała na ulicy. Ani jednej. Oczywiście, że przepraszacie, ale bilecik to trzeba mieć. Niech mnie w dupę pocałują. No i jest. Żółto-czerwona śmierć. Ale już z klimatyzacją, jednak coś się w tym kraju zmienia. To ja za 30 lat. Czuję to. Będę odpychającym żulem na wózku, bo nogi odmówią mi posłuszeństwa. Po prostu odpadną mi od nieużywania. Zmień się, zmień się, zmień się, zmień się. Jest. Ale dupsko, Jezus. Grubych ludzi powinno się zamykać gdzieś. Chociaż nie, bo wtedy też by mnie zamknęli. Chciałbym być hipokrytą jak inni. Może chwila w parku ukoi twoje nerwy, Grzegorzu. Tutaj nic nie może cię wkurwić. Nic a nic. A cóż to? Czego nie wolno robić w parku? No popatrzmy. Zakaz psów, spoko. Zakaz gry w piłkę, aha, no to ciekawe, gdzie mają grać. Zakaz kurwa parkour na dachach, zakaz rowerów, zakaz kurwa huśtania się, zakaz... Chryste, co to jest? Zakaz beczek z olejem, zakaz samochodów. No kurwa, chciałbym wyjechać tu samochodem, no i zakaz palenia, super. Dobrze, że w ogóle oddychać można.
<laughs> A, spierdalać! <laughs> Nie no, muszę się leczyć, kurwa. Będę za nią szedł tak długo, aż pomyśli, że jestem jakimś zboczonym pojebem i zacznie uciekać. <laughs> Dobra, Grzegorzu, nie ma pasów, ale musisz się dostać na drugą stronę, dasz radę. Lecimy. Ach, kurwa, Jezus Maria! Dobra, udało się, udało się, jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczny. Jak ja nienawidzę biegać, kurwa. Cześć, mała dziewczynko, co tam robisz ciekawego? Nie no, kurwa, zamknął mnie kiedyś, stoi jak debil, patrzy na dziewczynkę, jeszcze pomyślał, że pedofil. Jezus Maria! Jezus, następna, odwróć wzrok, odwróć wzrok. Kurwa, przedszkole, ja pierdolę, do domu, do domu, Grzegorzu, do domu, prosto do domu. Zawsze na najwyższym piętrze, zawsze pod górę. Gdzie jest ten obsrany klucz? Czemu tak dużo klnę w myślach? Kurwa, to aż dziwne. Cześć, przystojniaku, jak ci na imię? Mieszkam na 8, ale winda dojeżdża tylko na 7. Co za chory umysł projektował ten budynek. A jakbym był niepełnosprawny, to co? Przecież w sumie jestem. Jezus, ile schodów. Ach. Jeszcze widok na stadion, jakby mi musieli przypominać, że za mało sportu uprawiam. Jeszcze parę schodków. Każdy człowiek ma swój Mount Everest do zdobycia. Dajesz, Grzegorzu. W końcu w domu, jak miło. Ciekawe, co tym razem rozjebał pies. Cześć, kundu, przynajmniej ty się cieszysz na mój widok. A to kurwa co? Pewnie, jakbym miał mało sprzątania. Super, dzięki. Muszę założyć ruch wyzwolenia stóp. Co za ulga. Śmierdząca, ale jednak ulga. Coś bym opierdolił. Jezus, jaki syf. No jednak jestem świnią, nie da się ukryć. Nawet mam mieszkanie jak typowy wieprz. Ketchup. Co ja wczoraj jadłem? A, tosty. Co by tu oszamać? Pomidory za zdrowe, dam psu, jakiś stary syf. Ble. Mleko, dobre i to, przynajmniej tłuste. Dobry szajs. Krowy to jednak się znają na rzeczy. Woda na herbatkę, trala. A, moje oczy! Kurwa, jakbym dostał supernową po ryju. Chyba czas na małe co nieco. Nie ma jeszcze 18, ale to nic. Czas zacząć wieczór. Pychotka. Nie no, nie umyję tych glanów chyba nigdy. Jesus, co do chuja, matko, co to jest? Nie no, kurwa, mam umysł dziecka, boję się wody z kranu. Tłusty i głupi, fani update'a mają rację. No ale kran jest rozjebany konkretnie. Cudownie. A, chwila fejsa, co by tu napisać? Jaką pierdołę, znowu, że niby idę na melanż albo inny syf. Fani łykają wszystko, daliby nawet lajki, jakbym pisał o konsystencji własnego klocka. Smutni ludzie. Było, było, z 9gaga, widziałem, było, <laughs> to jest dobre, <laughs> było. Ale to bydle żre. Muszę kiedyś spróbować tej suchej karby, mógłbym podżerać czasami. Jestem chyba najsmutniejszym człowiekiem, jakiego znam, ale przynajmniej umiem tańczyć sam ze sobą. Boże, ta kreskówka ryje banie.
O, no już noc. A jutro sobota, a to oznacza kolejny bezcelowy dzień, w którym nic nie osiągnąłem. Jakby to powiedział Bender. Nie wiem, na chuj ja czekam na te weekendy, skoro w moim życiu nie różnią się od innych dni. Może jutro coś się zmieni. Może się zakocham, albo nie wiem. Znajdę nową pracę, albo będę miał wypadek. Chociaż będzie ciężko, zważywszy, że nie zamierzam ruszać się z domu. No nic. Zobaczymy jutro.